Dzień dobry. Dziś kolejny film z cyklu jak przygotować się do maratonu. I dzisiaj będę mówił, co robimy w kolejnym tygodniu przygotowań. Jak zawsze, bardzo prosto. W tym tygodniu 3 treningi. Wtorek 5 km, w czwartek 6 km i w sobotę, uwaga, przesuwamy naszą granicę psychologiczną, 8 km. Żeby nie było nudno, to robimy tak. We wtorek 5 km wybieramy nawierzchnię, na której żeśmy nie biegali. Jeżeli trenujecie na asfalcie, to w tym momencie idziecie do lasu, może w górki, może na piasek, jak ktoś ma. Natomiast żeby to była inna powierzchnia niż zawsze, żeby też inne mięśnie popracowały. W czwartek 6 km, 1 km rozgrzewkowo w tempie tlenowym, następnie 4 km szybko, czyli tempo takie na 80-85% swoich możliwości. Wiecie, jak to się liczy, bo już żeśmy o tym rozmawiali. I na koniec kilometr na spokojnie do domku, schładzanie w tempie 70%, albo i wolniej, aby uspokoić organizm, oddech i tak dalej. Jedna ważna uwaga. Przy tym długim treningu znowu robimy tak, żeby utrzymać ten szybki bieg przez całe te 4 km. Jeżeli nie wiecie, jaka jest wasza optymalna prędkość, tętno i tak dalej, to zacznijcie sobie wolniej i stopniowo przyspieszajcie, aby was nie odcięło, żeby nie było zadyszki, żeby cały ten odcinek w pełni przepracować. No i w sobotę 8 km ciągły bieg. To jest ważne. Ciągły bieg. Tempo 70-75%, bardzo wolno, tempo tlenowe, konwersacyjne. Powtórzę jeszcze raz, jak ktoś nie wie. Tempo, w którym można swobodnie prowadzić rozmowę. Czyli tak jak ja tu do Was nagrywam, w takim tempie powinienem umieć przebiec cały dystans. I w takim tempie robimy 8 km. I teraz taka wskazówka do Was na dzisiaj i na przyszłość. Jak ktoś nie potrafi, boi się lub myśli, że nie da rady zrobić tego 8 km, to dam Wam prostą radę. Idziecie 4 km od domu cały czas przed siebie, no bo zawsze 4 km można wrócić. Nawet jak nie będzie siły, to przynajmniej szybkim marszem czy takim wolnym truchtem trzeba wrócić. Chodzi tylko o to na razie, żeby odblokować psychologicznie nowy dystans, jakim jest 8 km.
Nieważne, jak to zrobicie, ważne, żeby było to odblokowane w głowie i potem będziemy pracować dalej. To wszystko w swoim czasie. Natomiast jeżeli ktoś nie potrafi jeszcze zrobić całego, to tak jak mówię, 4 km prosto i 4 km z powrotem do domku, razem jest 8. Trzymam kciuki, powodzonka życzę. Uważajcie na siebie, słuchajcie organizmu, on wam zawsze prawdę powie. No i co? Subskrybujcie tutaj mój kanał. Już półtorej miesiąca prawie razem trenujemy. Mam nadzieję, że wyniki już są dla was zauważalne. Widzicie poprawę i metoda, którą ja tu prezentuję, działa. I wierzę, że razem za już niecałe 5 miesięcy spotkamy się razem wspólnie na maratonie. Jak macie jakieś pytania, zostawcie komentarz pod tym filmem. Będę starał się na bieżąco odpowiadać. No i co? Zachęcajcie innych do biegania, bo bieganie jest proste. Fajne. Pomaga sobie rzeczy poukładać w głowie, ale też treningi powodują to, że endorfinki w naszym organizmie są na odpowiednim poziomie. Dzięki temu mamy lepszy humor i lepsze nastawienie też do życia i do spełniania innych marzeń. Tyle ode mnie. Powodzonka i trzymajcie się, hej.